Don't panic, I'm a You can hear my
Siemanko wszystkim, Maciek Pietrewicz z tej strony kanału REALPROGRESS. Słuchajcie, mamy dość spontaniczny materiał, ponieważ powiedziałem, że robimy coś innego do jedzenia, więc fajnie by było, aby to uwiecznić. Więc dzisiaj będzie coś na zasadzie cheat mealu. Ewentualnie coś, co będziecie mogli zrobić sami w domu, gdy będziecie po prostu mieli ochotę na delikatnie inne żarcie. Przepraszam za syf, staram się tutaj robić to w domu normalnie, ale też nie będziemy ukrywać, że przygotowywaliśmy scenerię czy coś. Jest jak jest, natomiast nie ma i tak bałaganu. Słuchaj, dobra, po kolei. Robimy dzisiaj pizzę. Dlaczego robimy pizzę? Dlatego, że nie wiem, no bo chciało się zjeść pizzę. To pierwsza sprawa. Druga sprawa jest okres masowy, który trwał bardzo długo. Tak jak wcześniej mówiłem, problemy zdrowotne nie pozwalały mi na to, aby kontynuować ten okres masowy wcześniej, więc teraz kontynuujemy ten okres po prostu po wakacjach, po odpoczynku, po rekonwalescencji, tak to można nazwać, gdzie już te jelita pracują. No i aktualnie mam około 700 gramów węglowodanów w dni treningowe, 350 białka oraz 150 fatów, więc to jedzenie jest dość takie przyjemne, dość delikatne. No i dzisiaj mam za sobą już 4 posiłki, natomiast dzisiaj zrobimy po prostu sobie delikatną odskocznię i zjemy sobie coś tego typu, czyli coś innego. Natomiast wiele osób pewnie będzie pytało, jak to zrobić, te ciasto i tak dalej, bo takie pytania się pojawiały. Taki materiał też na kanale podobny już był, no ale aktualizacji nigdy mało, więc zaczniemy. Słuchajcie, żeby zrobić takie ciasto na pizzę, to wygląda dość normalnie, nie jest to nic skomplikowanego, natomiast używaliśmy mąki tego typu. Czy ta mąka jest dostępna u nas? Nie mam pojęcia. Jest to mąka na pewno do pizzy. To jest mąka od mojego bardzo dobrego kumpla Mateusza, któremu dziękuję. Może będzie widział, może zrobi sobie smaka. Mieliśmy tą pizzę zjeść, ale nie miałem czasu ze względu na pracę. Więc pizzę zjem dzisiaj w innym towarzystwie damskim, bez piwka. Natomiast słuchajcie, tego typu mąka. Jak to robiłem? Dawałem sobie do takiego kubeczka, czyli kubek taki typowy 250-300 ml. Wrzucałem tam drożdże. Drożdże, jeżeli ktoś będzie pytał ile, nie wiem, tutaj zeszło 1/5, 1/6 może kostki drożdży. Do tego po prostu łyżeczka cukru, letnia woda i cała tego typu szklanka. Więc 250 ml plus drożdże. I wrzucałem do tej miski 500 gramów mąki. Więc poleciało 500 gramów mąki. Jeszcze tutaj delikatnie zostało, bo dosypałem później setkę. Więc 500 gramów mąki. Mniej więcej poszło na tą pizzę, więc mamy około, gdyby tutaj fit świry chciały wiedzieć, a ja jestem fit świrem, więc chcę wiedzieć, jest około 350 gramów węglowodanów.
I 5 gramów cukru ze względu na drożdże. I to jest właśnie nasz składnik na ciasto. Jak to robimy? Mieszamy drożdże, odstawiamy, później 500 gramów mąki, wlewamy tą wodę, te drożdże oczywiście, które są w wodzie również. Mieszamy to wszystko, dodajemy 100 gramów mąki i robimy sobie ciasto. Akurat ta mąka jest o tyle dobra, że nie trzeba się bawić z tym ciastem, można zrobić, można powiedzieć, bezpośrednio po wlaniu tych drożdży, tej całej substancji. No i co tyle spoko, że sobie ugniatamy i od razu możemy to włożyć na blachę. Tak my to zrobiliśmy i to jest nasze ciasto i to jest nasza podstawa. Nie odstawialiśmy niczego, żeby gdzieś tam to poczekało, odstało i tak dalej, więc można powiedzieć nawet, że tego typu posiłek sprawdziłby się u kogoś, jeżeli ktoś lubi długo gotować, bo jeżeli ktoś lubi długo gotować, to można sobie taką jedną pizzę zrobić, to nie ma żadnego problemu. Powiedzmy taki jeden posiłek w ciągu dnia typowo pszenny. Można powiedzieć, że tutaj jeżeli mamy 350 gramów węglowodanów, to jeżeli ktoś ma 150-200 gramów na posiłek, no to jak najbardziej jest spoko. Natomiast chwilę to trwa, no ale jeżeli ktoś chce, ktoś lubi, chce zrobić sobie taki cheat meal bardziej, może nie tylko zdrowy, ale taki kontrolowany, to będzie to spoko opcja. Można użyć pomidorów, ja to wiem, natomiast w domu mieliśmy pasatę, bo kulturysta zawsze ma pasatę, więc używamy po prostu pasaty. To jest słabsza opcja, jakieś tam pomidory i tak dalej byłyby na pewno zdecydowanie, zdecydowanie lepsze. Oczywiście tego nie dajemy za dużo, bo to będzie po prostu później pływać. I po prostu sobie to teraz jakąś łyżką rozsmarujemy. To będzie dość banalny przepis, myślę, że bez cięć. Cięć robić nie będziemy, jedyne cięcie jakie będzie to pokazanie efektu finalnego. I tak to wygląda, żeby Was nie zanudzać. Składniki jakie możemy użyć to oczywiście dowolnie, jak to pizza. Jeżeli chcecie zrobić sobie taki cheat meal, jak powiedziałem wcześniej, kontrolowany, ale chcecie naprawdę polecić z jakimś tam delikatnym syfem, no to mogą być tam i oliwki, i salami, i masa sera żółtego i tak dalej. Ja sera żółtego tak czy siak dzisiaj użyję, bo pierwsza pizza bez sera to jest ciasto z keczupem, a nie pizza. Trzeba tutaj no, jakby ograniczyć profanację. Jeżeli ktoś mi mówi, że robi fit pizzę, a tam sera nie ma, to nie jest to fit pizza, to jest po prostu jakiś żart i trzeba tutaj pizzę szanować, bo to jest cudowny, cudowny posiłek, który powinien smakować wszystkim. Więc pizza oczywiście z serem. Jeżeli ktoś tutaj będzie też pytał, czy to wyliczam, nie wyliczam, tak jak powiedziałem, mam około 150 gramów fatu. Natomiast dzisiaj tego fatu zjadłem również do każdego posiłku, czyli do 4 posiłków po 20 gramów. Nieco tego brakuje, więc nawet nie będę wliczał, bo i tak tego fatu będzie niedobór. Oczywiście tak do diety nie podchodzę, żeby ktoś zaraz coś nie pomyślał, że ja sobie robię codziennie pizzę i sobie tak mniej więcej te makro liczę i tym podobne. Tak to nie wygląda. Pokaż może lepiej na mnie, aniżeli na pizzę czy to stop, bo to nie wiem, to ludzie myślę, że no słuchają, ale to no tak ten, no. Ale lepiej widzieć, kto mówi, a nie pizza. No, choć pizza też przemawia. Natomiast słuchajcie, to nie jest tak, że ja tak jem. Ja taki posiłek sobie zjem raz na miesiąc po prostu i to jest tyle. I dzisiaj sobie akurat taki miesiąc wypada, a bardziej wypadają prawie 3 tygodnie mojej zdrowotności, gdzie mogę Zjeść to, co chcę i za chwilę popełnilibyśmy bardzo mocny błąd, ponieważ nie ma pizzy w polskim domu, domowej pizzy bez cebuli i pieczarek. To jest podstawa podstaw. My to mamy już zrobione, więc cebulę i pieczarki, które usmażyliśmy na oleju w sprayu, oczywiście mamy tutaj i sobie to przerzucamy. Ktoś powie, że jest to coś dziwnego. Wiem, nie pokazuj mi, ja w tym domu gotuję, jestem od gotowania, wszystko będzie dobre. Dajemy sobie pieczarki i cebulę w ilości dowolnej, natomiast ilości dowolne to oczywiście ilości duże, bo no, z polskiego domu takie przysmaki się wynosi. Może to wyglądać śmiesznie, natomiast to będzie smakowało naprawdę dobrze. I teraz po prostu sobie to rozprowadzamy. Ktoś powie, że ta kolejność jest nieodpowiednia, natomiast ta kolejność jest odpowiednia, ponieważ właśnie na to damy ser i to zrobi robotę. Jeżeli ktoś nie próbował, możecie spróbować. Generalnie raczej jestem prostym chłopem i zrobię to rękoma, mimo że to jest w pasadzie, no ale na potrzeby materiału robię to niechlujnie ręką, ale staram się, aby to wyglądało profesjonalnie. Natomiast no nie jest to kanał kulinarny, nie mamy wysepki, nie mamy jakichś tam fajnych oświetleń i tak dalej. Mamy normalną kuchnię, gdzie chcemy zrobić normalną, fajną pizzę. Tak to wygląda. Jak powiedziałem wcześniej, możecie używać jakichś składników takich, jakich tylko chcecie. Jeżeli to ma być mniej takie chamskie, to oczywiście szynka już bez tego sera. Jeżeli ktoś chce jakaś kukurydza, no i ogólnie pomidory, jakieś tam dowolne składniki. A my lecimy dzisiaj full i to będzie po prostu mój taki ostatni dzisiaj posiłek, więc tych węglowodanów wejdzie około 800 dzisiaj, no bo no nie ukrywajmy, no ale Ania całej takiej pizzy nie zje, bo to jest niemożliwe, bo naprawdę to jest 600 gramów łącznie, 500, 600, no 600, no tak 500-600 gramów tej mąki, nie zależy jak to tam, ile tam wyszło z tego łączenia się całego, więc jest tego dość sporo, więc półtorej na pewno jest moje, więc zakręcę się w okolicy tych 700-800 gramów węglowodanów. Natomiast jeszcze sobie użyję na pewno białka, bo tego posiłku zawsze daję białko i będzie go aż 100 gramów. I tak to wygląda. No i też jeszcze jeśli mowa o takich problemach refluksowych, staram się na wieczór już tych tłuszczy za bardzo, za bardzo nie jeść. Zauważyłem już bardzo dawno temu, parę lat temu, że te produkty tłuste, no można powiedzieć, nie służą. Natomiast u mnie już podczas okresu masowego, jeżeli mogę tutaj mówić, pojawiały się problemy bardzo mocne z wybudzaniem w nocy ze względu na refluks. To było na tyle uporczywe, że no nie chcę nazywać tego, nie chcę nazywać rzeczy po imieniu, bo nie wypada, nie jest to kulturalne, ale możecie się domyślić, jak wygląda refluks na zaawansowanym poziomie, w dodatku z przepukliną. To było bardzo niefajne. No i te problemy zdrowotne, to były moje pierwsze problemy zdrowotne w życiu związane z siłownią. I może nie tyle, co głównie z jakąś tam mocniejszą suplementacją, bo to oczywiście wiadomo, to wszystko ma wpływ, środki jakieś tam oralne i tak dalej, to wszystko wpływa na trawienie, na stan jelit, nie ma co mówić, że nie. Natomiast musimy pamiętać o tym, że Jedzenie, tak jak u mnie od 2019 roku, 1000 gramów, 1200 gramów węglowodanów dziennie, to jest naprawdę chora ilość i jedyny okres redukcyjny, czyli okresy, gdzie ja szykuję raczej do startów, bądź krótkie cięcia, których nie biorę pod uwagę, bo podczas krótkiego cięcia te jelita odpoczną, ale nie od 1000, powiedzmy od 600 gramów. Nie też robią podopiecznych często takie cięcia, które mają pomóc, ale wiadomo, moi podopieczni nie jedzą takich ilości jak ja, że jest tutaj 7000 czy 8000 kalorii. No i oczywiście taki odpoczynek jest tylko możliwy na prepie, czyli przy okresie przed zawodami. Natomiast tam też jest mocniejsza suplementacja i tam te jelita również mogą się uszkodzić. A ja po ostatnich przygotowaniach, które trwały 24 bądź 26 tygodni, chyba 26, nie odpoczywałem, zrobiłem totalny off od supli, mocniejszych supli. Od tego odpocząłem, natomiast ilość jedzenia bardzo szybko wróciła wysoko, tam startowałem od razu 600 czy 700 gramów węglowodanów, wysoko fat i leciałem od razu już z budowaniem. Chciałem odpocząć od środków, to była taka moja decyzja, oczywiście decyzja trenera również, ale to po prostu i on, i ja mózg mamy, więc chcieliśmy odpocząć, natomiast no, żywieniowo chciałem to pocisnąć jak najmocniej. No i skończyło się tak, że no, okres masowy ciągnąłem i przez ostatnie już takie, powiedzmy, już zużyję ten ser do końca. To już przedostatnie takie już, powiedzmy, te problemy się pojawiły pod koniec listopada. Pod koniec listopada to moje problemy zdrowotne już tak we wrześniu dawało sobie znać, w październiku. No i ta waga też wzrastała i raz ta waga była 138, parę dni mijało, było 132. Później było 139 i później wracało 136 i nie wiedziałem, o co chodzi. No i po prostu to wyglądało w taki sposób, już mówiąc tak otwarcie, bo nikt prawdopodobnie do końca nie wie, jak to wyglądało. To problemy były związane z tym, że poszedłem na badania, wróciłem do domu, powiedziałem, że jedziemy na SOR, bo coś ciężko mi się oddycha i to nie było jakieś duszenie się. Ja po prostu byłem ciekawy, bo na treningach nie wierzyłem, że aż tak moja waga może powodować aż takie duszności. Po wykonaniu ćwiczenia pojawiały się duszności takie po prostu typowe, jakby, nie wiem, jakbym wynurzył się spod wody, jak ja to nazywam. Po prostu nagle się zaczynałem dusić, nie tak jak w trakcie ćwiczenia, a po prostu po. I nie mogłem tego oddechu mocno złapać, nie czułem duszności po prostu, tylko ciężko, ciężko mi się oddychało. No i tak po miesiącu, dwóch miesiącach czasu powiedziałem, wracając do domu po prostu jakoś tak, jakiś byłem wyspany, wypoczęty, powiedziałem, że jedziemy na SOR, no i okazało się tam, że hemoglobina jest bardzo, ale to bardzo nisko, więc oczywiście występuje jakieś krwawienie. Jeżeli występuje krwawienie, no to oczywiście poziom żelaza był również bardzo niski i bardzo niski mam na myśli praktycznie, praktycznie zerowy. Do tego za tym szła ferrytyna, no i oczywiście okazało się, że gdzieś jest trawienie, którego widać nie było, bo nie było nigdzie krwawienia kompletnie widocznego. Wiadomo, człowiek by mógł powiedzieć, że to jest po pierwsze waga, po drugie właśnie masa, po trzecie szybkie spuchnięcie. Natomiast no, tutaj może być wiele powodów i raczej mało kto po tym, jak czuje się po prostu gorzej, zaczyna od razu jechać na SOR. Natomiast ja pojechałem, no i właśnie okazało się, że tam jakieś krwawienia, bynajmniej po wynikach. Ja nie wiedziałem do końca, czy to na pewno krwawienia są, bo lekarz był strasznie lewy. Dał mi w ogóle takie leki, które mogłyby mi tylko i wyłącznie zaszkodzić, a nie pomóc. Natomiast o tym już nie chcę mówić, bo to było po prostu chore. Zaczął mi pokazać jakieś Teorię na Wikipedii, żebym sobie o tym poczytał i tak dalej, to w ogóle nie miało nic wspólnego z moimi problemami. EKG zostało zrobione, było ok. Echo było zrobione, było ok. Co mi robili? Klatkę piersiową całą sprawdzali, było ok. Głowę, cały tomograf, również wszystko było ok, więc generalnie zdrowie na dobrym poziomie, tylko było to krwawienie. No i pojechałem na gastroskopię, niestety na żywca, bo terminy inne były po prostu na za miesiąc, a mieliśmy za 2 tygodnie później już wakacje na Dominikanie, więc wiadomo było, że tam będzie jednak czy właśnie czy impreza, czy coś, to już to mniejsza w to, natomiast to były pierwsze wakacje po moim okresie startowym. No i bo czas na to nie pozwolił. No i się okazało po prostu, że jest krwawienie, że tutaj jest ten helikobakter i to w dość zaawansowanym stopniu, do tego refluks spowodował przepuklinę dość mocną przepuklinę i zapalenie przełyku typu D, więc możecie sobie wpisać, czy jest to mocne, raczej jest i to tylko świadczy o tym, jak bardzo się męczyłem w nocy, jeżeli mi te żarcie po prostu dosłownie wychodziło. Chcesz paprykę? Chcesz paprykę. Mi te żarcie wychodziło, więc okazało się, że takie są właśnie te problemy. Oczywiście Adam Rębiś, mój trener, ze wszystkim mi pomógł, jeśli mowa o suplementacji takiej właśnie, mało to powiedziane prozdrowotnej, raczej suplementacji, która była konieczna do tego, aby się z tym uporać. To jest kwestia indywidualna, więc wiadomo, tutaj można mnie pytać, co pomoże i tak dalej, ale to tak jak mówię, ja zrobiłem szereg badań, miałem masę papierów, więc było wiadomo, co trzeba robić. Natomiast pojawił się również antybiotyk, typowy antybiotyk taki na helikobakter, 3 bądź 4 antybiotyki w jednym. No, było ciężko, no i mieliśmy wyjazd na Dominikanę. No i było to pod dużym znakiem zapytania, czy tam można i pić, i świętować, i balować. Tam również miałem urodziny, później były święta, później był Sylwester, natomiast po powrocie, czyli przed świętami, bo wróciliśmy dzień przed świętami, powiedziałem, że również od razu po świętach lecę na badania i wyniki były dużo, dużo lepsze. Ta hemoglobina była już prawie w normie, albo nawet chyba była w normie już, jak wróciliśmy. Natomiast nie byłem pewny, czy tego helikobaktera do końca wyleczyłem, udało mi się go pozbyć, bo to jest bardzo trudne. No i on zawsze też wraca, to jest normalne, natomiast no nie jest rozwinięty też w takim stopniu. No i ta hemoglobina później już była w normie, żelazo było w normie, ferytyna była w normie, te wyniki powiedzmy były ok. I później się okazało, że te wyniki już są nawet bardzo ok, były już w normie. I w ten sposób jestem tutaj, i w ten sposób jestem tutaj i tak naprawdę od 5-10 stycznia aktualnie od tamtego momentu ciągnę ten okres masowy i buduję, więc to takie były moje problemy związane z przeżarciem się i tak dalej. I co dalej? W sumie dalej chyba nic. Chciałem wytłumaczyć, nie zanudzać, natomiast zobaczcie produkt, no bo to sobie to nagrywamy jedzenie, no tak miało być. Więc mamy szynkę, mamy ser, mamy pieczarki, mamy cebulę, mamy paprykę. Ja bardzo lubię oliwki, natomiast jak powiedziałem, na wieczór no tego sera trochę zjem, ale jeszcze będę siedział z 2 godziny, więc jestem spokojny o sen.
Ale oliwek już tam nie będę dobijał, majonezu też nie będę <laughs> dawał na spodzie jakimś majonezowym. I mogę pójść oliwki, mógłby pójść pomidor, ja pomidor również na pizzy bardzo lubię, nie wiem dlaczego, ananasa też lubię i ketchup też lubię. Natomiast to taki mamy produkt i zaraz zobaczymy, jak to wyjdzie i Wam pokażemy. Ja tak jak mówiłem, składniki dowolne, ewentualnie jeszcze w opisie filmu wstawię Wam, w jaki sposób zrobić to ciasto i tak dalej, jest to banalnie proste. A ja to wkładam do piekarnika i widzimy się. Dobra, i mamy, zobaczcie, produkt finalny. Można zbliżyć. Kurde. No i tak to wygląda z polską ścierką z piekarnika również, bo na polskim piekarniku zawsze jest ścierka, a kosz jest pod zlewem, no to też istotne. Wrzucamy jeszcze drugą, natomiast za chwilę, jak tą zjemy, do mojej jeszcze pójdzie pomidor, bo jest i mi się chce. No i tak to wygląda, słuchajcie, tego typu posiłki możecie jeść, jeżeli macie ochotę, aby coś tam szczytować, natomiast w jakichś tam granicach rozsądku. Jeżeli jesteście zainteresowani, aby nagrywać więcej takich materiałów, dajcie znać, ja akurat w kuchni umiem dużo rzeczy zrobić, gotować umiem i mimo, że robię to wiele lat, to mi się nie chce, kiwa głową, że umiem, więc tutaj nie kłamię. Umiem gotować, umiem bardzo dobrze gotować, tylko mi się po prostu czasami nie chce. A jeżeli mi się zechce, to zrobię coś miłego, coś dobrego i coś smacznego, więc tak to wygląda. No i tyle, no ten ser tak troszkę... A, wiem dlaczego, ten ser był za cienki. Grube plastry sera muszę jeść. No, tak jak mówiliśmy wcześniej, pizza bez sera to jest po prostu placek jakiś tam z keczupem. Tak nie robimy. Dobra, dawajcie znać w komentarzu, co myślicie. Jakieś tam łapki w górę i tak dalej. Oczywiście mnie to nakręca dalszej roboty. Jeżeli tego nie będzie, i tak będę nagrywał, bo lubię. No i to w sumie tyle. Dzięki bardzo, do zobaczenia. Siemanko.